Władca tego świata, wyjaśnienie. Kochani, w kazaniu w niedzielę 4 stycznia, zachęcam do obejrzenia całości kazania oczywiście na moim kanale na YouTubie. Cytowałem fragment rytuału egzorcyzmów, cytowałem fragment rozkazu już wydawanego do złego ducha i tam w rytuale znajduje się taki zwrot: rozkazuję ci, władco tego świata, no i tam ciąg dalszy. I okazało się, że wielu katolików poczuło się tym cytatem oburzonych. Objawiło się to w licznych komentarzach, czasami z różnymi też przymiotnikami kierowanymi w moją stronę, a nawet okazało się, że też niektórzy dzwonili z zapytaniem, z wyjaśnieniem. Tu serdecznie pozdrawiam panią z okolic Krakowa, która bardzo życzliwie zadzwoniła i poprosiła o wyjaśnienie. Więc chciałbym, żeby teraz nie odpisywać na każdy komentarz. Chciałbym w tym krótkim słowie dać właśnie wyjaśnienie. Szczególnie kieruję je do katolików, ale do wszystkich, którzy będą to oglądać. Kochani, te słowa, które pojawiły się w rytuale, które są w rytuale, rozkaz do złego ducha, rozkazuje ci władco tego świata, to jest cytat z Ewangelii Świętego Jana i to są zacytowane słowa samego Pana Jezusa. Ewangelia Świętego Jana, rozdział 12, po wjeździe Jezusa do Jerozolimy. Tam następuje dialog, można przeczytać cały rozdział 12. Rozlega się głos Ojca z nieba i po tym głosie Jezus daje taki komentarz. Głos ten rozległ się nie ze względu na mnie, ale ze względu na was. Teraz odbywa się sąd nad tym światem. Teraz władca tego świata zostanie wyrzucony precz. A ja, gdy zostanę nad ziemię wywyższony, przyciągnę wszystkich do siebie. Ewangelia Świętego Jana, rozdział 12, wersety od 30 do 32. Więc, kochani, proszę nie obrzucać inwektywami autorów rytuału. Proszę pohamować się w różnych komentarzach, jeśli chodzi o też posługę egzorcystów, ponieważ to sam Jezus nazwał szatana władcą tego świata. Więc jeżeli wierzymy w Jezusa, trzeba nam z pokorą przyjąć te słowa. I rzeczywiście nie tylko w scenie kuszenia na pustyni, w innych miejscach widzimy, że i szczególnie w teologii Janowej, Jan w Ewangelii, w Apokalipsie, w swoich listach to zaznacza, że świat leży w mocy złego. Dobra nowina jest taka, że Jezus jest silniejszy, że Jezus pokonał szatana i że kiedy należymy do Jezusa, jesteśmy mocą Bożą strzeżeni. Tego doświadczenia wolności, którą daje Jezus, wszystkim wam życzę. Szczęść Boże.